Moi kochani, dlaczego ofiara znęcania się, ofiara przemocy psychicznej, fizycznej, po rozstaniu nie tylko tęskni, ale wręcz zabiega o narcyzkę, o narcyza, chociaż wie, że ta relacja była bardzo krzywdząca. W takich relacjach przemoc miesza się z komplementami, miesza się z momentami, w których jest spokojnie, w których wraca nadzieja, że być może tam jeszcze wszystko będzie w porządku. Po czym dostajesz kolejną salwę najgorszych wyzwisk. Kiedy potem leżysz w łóżku, nie możesz spać. Osoba przemocowa przychodzi, przytula się, całuje cię, żeby potem ci powiedzieć, że tak naprawdę to każdy jeden był lepszy w łóżku niż ty. I cały cykl rozpoczyna się od początku. I ta huśtawka emocjonalna, naprzemienne występowanie po sobie przemocy i ukojenia, system nagród i kar tworzy silną więź pomiędzy oprawcą a ofiarą. Ofiara nie jest słaba, ofiara jest zmanipulowana, ofiara jest zaślepiona. Powstaje traumatyczna więź, trudna do zerwania, ale z takiej relacji można wyjść, dlatego że nadzieja jest.